Cześć, porozmawiamy dzisiaj o jednym z kluczowych aspektów planowania biznesu dietetycznego, czyli o znalezieniu i dotarciu do odpowiedniej grupy docelowej. Jeśli jesteście ciekawi, jak możecie skutecznie znaleźć waszego idealnego klienta, to ten film jest dla Was. Pierwszym krokiem do zbudowania biznesu z sukcesem jest odpowiednie zdefiniowanie grupy docelowej dla naszej usługi. W tym celu zastanów się przede wszystkim, z kim chcesz pracować, jaki klient jest Twoim wymarzonym klientem. W pracy z kim najlepiej sprawdzą się Twoje mocne strony i Twoje doświadczenie. W jakiego rodzaju współpracach czujesz się komfortowo? Decyzja o wyborze Twojej grupy docelowej będzie miała konsekwencje dla każdego etapu rozwoju Twojego biznesu. Proces dlatego warto przejść dość dokładnie. W tym miejscu pomocnym okazać się może opisanie przykładowej persony Twojego klienta. Taki proces powoli, pozwoli Ci lepiej zrozumieć potrzeby i oczekiwania potencjalnego klienta, dzięki czemu możesz lepiej dostosować swoje usługi do wymagań danej grupy docelowej. Niewykluczone, że nie od razu Twoja definicja idealnego klienta będzie trafna, ale ważnym jest, aby zacząć i starać się w miarę dokładnie przygotować taki obraz. W drugim kroku przeprowadź badanie rynku i konkurencji. Sprawdź, jakie są aktualne trendy w Twojej niszy i jakie są preferencje klientów z Twojej wybranej grupy docelowej. Czy są już inni dietetycy, którzy skierowali swoje usługi do podobnej grupy? Jakie są ich mocne strony i w czym możesz się od nich wyróżnić? Wykorzystaj te informacje, aby jeszcze lepiej zrozumieć swoje przyszłe miejsce na rynku i jak możesz się wyróżnić. W następnym kroku skoncentruj się na zrozumieniu, jakiego rodzaju treści interesują Twojego odbiorcę. Jakich informacji poszukuje, jakiego rodzaju problemy chce rozwiązać. Skoncentruj się na tworzeniu wartościowej treści, która będzie odpowiedzią na problemy Twojego przyszłego klienta. Ważnym jest, aby treści były nie tylko <laughs> interesujące, ale przede wszystkim pomocne i wiarygodne. Spróbuj swoich sił, pisząc bloga, nagrywając filmy lub udzielając się na, w mediach społecznościowych. W skrócie, zacznij budować mikrospołeczność osób zainteresowanych Twoimi usługami. Kolejnym aspektem pomocnym w skutecznym dotarciu do Twojej grupy odbiorczej jest budowanie z nią relacji i zaufania. Nie ograniczaj się tylko do dostarczania suchych informacji, ale angażuj, angażuj się w interakcje z Twoimi obserwatorami i potencjalnymi klientami. Odpowiadaj na ich komentarze, pytania i wątpliwości. Zorganizuj webinar, warsztaty lub spotkania, aby mieć możliwość osobistego kontaktu. To pomoże Ci zbudować silne więzi i zdobyć zaufanie wybranej grupy docelowej. Ostatnim elementem jest monitorowanie i dostosowywanie Twojej strategii do realnej pomocy danej grupie.
Monitoruj wyniki swojej pracy, analizuj, co działa, a co nie. Słuchaj opinii i sugestii członków Twojej grupy docelowej. Świat dietetyki stale się rozwija, więc bardzo ważnym jest, aby być w nim elastycznym i gotowym do zmian. Dzięki regularnej ocenie i dostosowywaniu strategii, znalezienie i docieranie do Twojej grupy odbiorczej może być długofalowo skuteczne. Podsumowując, znalezienie odpowiedniej grupy docelowej będzie niezbędnym elementem do osiągnięcia sukcesu w Twoim biznesie. Zdefiniowanie grupy docelowej, opisanie persony klienta, zbadanie rynku i konkurencji, tworzenie wartościowej treści, budowanie relacji i zaufania oraz monitorowanie i dostosowywanie strategii, to wszystko pomoże Ci skutecznie znaleźć i docierać do Twojej grupy docelowej. Mam nadzieję, że te kilka wskazówek będzie dla Was pomocne. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia następnym razem. A Ty w jaki sposób docierasz do odpowiedniej grupy docelowej? Podziel się z nami w komentarzu.